Wystawa Heleny Zaremby-Cybisowej, mojej mamy, która została otwarta w Pałacu w Kozienicach w ostatnim czasie, jest trzecią z, z kolei wystawą malarki, jaka miała miejsce po jej śmierci w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Wystawione prace pochodzą z zasobów rodziny artystki i ich liczba nie przekracza pięćdziesięciu sztuk. Jest to więc wystawa niewielkich rozmiarów, nie mająca ambicji być retrospektywą, która by ukazywała twórczość autorki w, w całej, w sposób usystematyzowany i kompletny. Raczej jest to wybór subiektywny, który u-, u-, realizowany był pod kątem dobrania jak najbardziej interesujących, e, obrazów. Stąd znalazły się w tym zestawie prace nigdy nie pokazywane, różnego rodzaju próby i eksperymenty na papierze. Wystawa jest przez to szalenie zróżnicowana. By nadać jej więcej spójności, prace zostały pogrupowane według charakterystycznych dla malarki tematów. To znaczy pejzaże, pejzaże morskie, martwe natury i postacie ludzkie w plenerze. W niektórych wypadkach udało się je pogrupować w cykle, które by, które, mm, których, e, w których prace powstawały w podobnym czasie i przy podobnej technice malowania. Wśród wystawianych prac jedna trzecia stanowią obrazy olejne. Z tego dwa pochodzą jeszcze z okresu przed trzydziestym dziewiątym rokiem, natomiast pozostała część można podzielić na lata czterdzieści pięć siedemdziesiąt dwa, kiedy malarka żyła u boku Jana Cybisa, oraz lata siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt sześć, czyli okres samotności i wdowieństwa. Szczególnie interesujące moim zdaniem są właśnie małe prace na papierze, w których możemy prześledzić różnego rodzaju próby poszukiwania, eksperymenty, jakie podejmowała autorka. Prace te można podzielić na różnego rodzaju próby kolaży czy kupizujące pejzażyki miejskie, bądź maski, bądź też kompozycje abstrakcyjne. Traktowała te prace raczej jako zabawę niż jakieś, także one nigdy nie znalazły swojej, nie znalazły się w postaci prac olejnych głównego nurtu jej twórczości. Jeden z pokazanych pejzaży zwrócił moją szczególną uwagę. Jest to pejzaż ukazujący zniszczoną Warszawę w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, malowany mniej więcej z miejsca, gdzie obecnie znajduje się Stadion Narodowy w Warszawie. Widzimy na nim postaci ludzkie na pierwszym planie w aureolach, pod złotym niebem. W tle widać zwalony do Wisły most kolejowy linii średnicowej. Klimat tego pejzażu jest o dziwo pogodny, wręcz idylliczny. Malarka najwyraźniej inspirowała się w nim malarstwem religijnym włoskim z przełomu trzynastego i czternastego wieku. Jej szczególnie ulubionymi autorami był wszak Fra Angelico bądź Giotto. Helena Zaremba-Cybisowa studiowała na Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym trzydziestym piątym. Szkoła była wówczas zdominowana przez postać Tadeusza Pruszkowskiego, jego zwolenników. Mimo to yy, malarka wkrótce po wystawie kapistów po powrocie z Paryża znalazła się wśród osób, które były tym malarstwem zafascynowane.
Szalenie wielkie wrażenie zrobiła na niej wystawa Karola Larischa, krakowskiego malarza, który zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, jak również malarstwo Olgi Boznańskiej. Wojenne losy sprawiły, że Jan Cybis znalazł się w Krzemieńcu, gdzie przebywała wówczas również Helena Zaremba, która opiekowała się swoim ojcem, dyrektorem Liceum Krzemienieckiego. Po śmierci ojca związała się z Janem Cybisem i uczucie, które ich połączyło, pomogło im przetrwać najstraszniejszy okres na Wołyniu, czterdziesty trzeci rok, a potem Powstanie Warszawskie w czterdziestym czwartym roku. Osobowość Jana Cybisa, malarza, który wywarł znaczący wpływ na malarstwo polskie dwudziestego wieku, musiała odcisnąć się również na twórczości młodej malarki. Była młodsza od niego, od niego o czternaście lat i o tyleż lat go przeżyła. Przez cały okres starała się dojść do odrębności stylowej swojej, swoich prac, jak to mówił Cybis, domalować się siebie. Szczególnie zauważalne to stało się już w okresie wdowieństwa, kiedy w ostatnich swoich wystawach było wyraźnie widać tak zwane odchodzenie od linii kapistowskiej, a powrót jak gdyby do wczesnych swoich prac z okresu studiów na, na Akademii. Z notatek malarskich Jana Cybisa wiemy, że wysoko sobie cenił opinię i poglądy żony. Wielką zasługą Heleny Zaremby-Cybisowej była opieka nad twórczością męża, polegająca na tym, że broniła jego twórczości nawet przed samym jej autorem.
Starała się za wszelką cenę ocalić dla potomności jasną linię rozwoju malarstwa Jana Cybisa, który często zabierał się do przemalowywania swoich starych obrazów. Nie wahała się nawet od, oddać swoje własne zaczęte obrazy, które Cybis, robiąc korektę, zaczął przemalowywać. Oczywiście obraz taki kompletnie przerobiony stawał się częścią twórczości Jana Cybisa. Stała się pierwszym odbiorcą, recenzentem i krytykiem malarstwa swojego męża Jana Cybisa, które powstawało zawsze w pracowni będącej częścią mieszkania. Nazywał ją czule moja Suzanne Valadon, nawiązując do relacji Utrilla ze swoją matką, również, jak wiadomo, znaną malarką. Wiem, że za życia Helena Zaremba-Cybisowa obarczana była winą za to, że malarstwo Jana Cybisa nigdy nie wyrzekło się przedmiotu, nigdy nie zrezygnowało z natury jako punktu wyjścia do, dla obrazu. Myślę, że prawda była dokładnie odwrotna. Chciałbym, żeby ta wystawa przysłużyła się do naprawienia tej krzywdzącej dla artystki opinii. Chciałbym również podziękować dyrektorowi Krzysztofowi Reczkowi, który dołożył wszelkich starań i wykazał wiele inwencji w organizacji wystawy w tym kształcie, w jakim ona ma miejsce. Dziękuję.